Kłaniamy się Państwu w pas ze stadionu, na którym już za chwilę ciekawie zapowiadające się spotkanie. Nisko kłaniają się Państwu Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. To w naszym towarzystwie obejrzą Państwo to spotkanie. Już za chwilę pierwszy gwizdek w tym... To powinien być gol! Podręcznikowa wprost interwencja w polu karnym. Podchodzą pod pole karne, na pewno na tym nie poprzestaną. Ależ okazja teraz, Odegaard. Minimalnie obok słupka. No, zabrakło szczęścia.
Dobrze wymierzony strzał było naprawdę blisko, no ale tym razem nie wpadło.
Sędzia pokazuje, że będzie wrzut z autu. Wciąż prowadzi piłkę, może tu stworzyć zagrożenie. Dośrodkowanie, ale obrońca zdecydowanym zagraniem wyjaśnia całą sytuację. A teraz uwaga, przechwycił piłkę. Zobaczymy, jak to wykorzysta. Martin Odegaard. Nieudana teraz próba utrzymania się przy piłce. Martin Odegaard. Przyjmuje Sancho. Ładne teraz podanie. Dobra, prostopadle zagrana piłka, ale bramkarz dobrze ją odczytał. Zawodnicy Saints zaczynają budować akcję. O nie, co tu się stało?
Unsere Football feiert immer wieder großartige Erfolge.
Strata.
Wir gratulieren zum gestrigen Sieg der U15. Alle Infos und Bilder zum Spiel finden Sie auf der Webseite.
Nie patyczkuje się z tym wejściem.
Obiecująco to wygląda. Warto się przyjrzeć. Znakomicie teraz w odbiorze. I co? Co zrobi z piłką? Publiczność domaga się strzału. Proszę Państwa, bramka! No, miejmy nadzieję, że teraz nam się ten mecz rozpocznie na dobre. Otworzył nam się wynik. Jest 1-0.
Die Gäste wechseln. Nicht mehr auf dem Platz. Die Nummer 8,
I to tyle z tej akcji.
neu dabei, die Nummer 4, Gareth Bale.
Dobrze odczytali zamiar rywali. Mogą znów budować teraz akcję. Ma piłkę przy nodze, bramka coraz bliżej. Były widoki, ale zamiast dobrej akcji ostatecznie mamy stratę piłki. Szansa! Będzie remis! Wow, ale teraz refleksem popisał się bramkarz. Powinien być bez szans.
Strzał tuż sprzed bramki, zero czasu na reakcję, a jednak broni.
Nie, nie tak, źle to teraz wybija. Wciąż może coś z tego być. Zapowiadało się nieźle, jednak nie tym razem. No nie, widziałem już tę piłkę w bramce. Jak to nie weszło?
Tutaj decydowała nie tyle dobra obrona, co raczej fatalny strzał. Świetnie się teraz spisał między słupkami. Gdyby to wpadło, byłoby dla nich naprawdę nieciekawie. Rywal podwoiłby przewagę. Bramka, chwila, chwila, pachnie tu golem.
Chcieli zaskoczyć rywala tym zagraniem, ale obrońcy byli na posterunku. Świetna interwencja. Pokonuje kolejne metry, świetnie radzi sobie z piłką. Co zrobi w tej sytuacji? Co też wyczynia Lloris w bramce?
Dobrze to teraz robi, było naprawdę niebezpiecznie.
Gospodarze mają trudności z odebraniem piłki rywalom. I w sumie czemu nie, skoro prowadzą, a drużyna przeciwna ma trudności z przekuciem przewagi w posiadaniu na bramki. Byle tylko to się w końcu nie zemściło.
Holuje piłkę, widać, że czuje się z nią pewnie. Nie może chybić! Tak! Mamy wyrównujące trafienie! A więc ten mecz zaczyna się na nowo.
Tor für die Blades.
Po tym golu jest 1-1.
Die Nummer 9, Alvarez.
Figo ciągnie po skrzydle, może być bardzo niebezpiecznie. Kibice chcą strzału. To się nazywa odpowiedź. Znowu prowadzą, bramka. Mamy teraz wynik 2-1.
Die Nummer 10, Luis Figo.
O, i tak to się powinno robić. Modelowy odbiór. Luis Figo. Piłka poza boiskiem po tym wejściu. Udana interwencja. Uwaga, prostopadłe zagranie. Jest! Dwie bramki przewagi! A ledwie Halo, witamy wszystkich bardzo serdecznie, już siedząc na swoich miejscach, na stanowiskach komentatorskich. To właśnie stąd będziemy z Państwem śledzić dzisiejszy mecz. Dzisiejszy mecz skomentujemy w duecie. Ja nazywam się Tomasz Smokowski, a obok mnie ostatnie notatki porządkuje właśnie Jacek Laskowski. Już zaraz piłkarze rozpoczną starcie w ramach Division Rivals. Miłej zabawy. Jacek, co tu się dzieje na trybunach? Co tu się będzie działo na boisku?
Chciałbym, żeby przeciwnicy wyszli na siebie z otwartymi przy...
Doszedł do podania, będzie teraz groźnie. Wspaniała obrona w wykonaniu Petra Czecha. Teraz Eusebio. O, i to był książkowy odbiór piłki. A na taką jedenastkę postawiła dziś ekipa gospodarzy. W bramce Petr Czech. W formacji obronnej Andy Robertson wystąpi razem z Trentem Alexandrem Arnoldem na bokach. N'Golo Kanté oraz...
Ale chwileczkę, chyba będzie bramka.
I już mamy bramkę! Otwiera wynik spotkania. Teraz będzie już chyba tylko ciekawiej. Otworzył nam się wynik. Jest 1-0. Zagranie na dobieg, popatrzmy. Dobrze się to zapowiadało, ale obrońca teraz odebrał mu piłkę. Nici z tej akcji.
Bardzo ładny jubileusz tego zawodnika. Rozegra dzisiaj w barwach tego klubu swój 100. mecz i zapisze się w klubowej historii. Oby chlubnie.
Rzeczywiście widać nadzwyczajne zainteresowanie jego osobą ze strony prasy, mediów i kibiców. Myślę jednak, że to na tyle doświadczony zawodnik, że nie pozwoli, by statystyczny jubileusz.
Odważne to wyjście, ale decyzja okazała się być słuszną.
Tak, takie wyjścia często kończą się rzutem karnym, ale ta interwencja była czyściutka.
A teraz mają dużo wolnego miejsca na skrzydle. Eusebio. Uwaga, wywołuje alarm w defensywie. Słupek! Gdyby nie bramkarz, piłka wylądowałaby w siatce. Teraz Eusebio. Ależ doskonała sytuacja! Doskonale się ustawił. No i nie udało się teraz wyjaśnić sytuacji. Fani chcą oddania strzału. Kibice domagali się strzału, no i strzelił. Zabrakło szczęścia.
Tak, dobra decyzja, minimalnie niecelne uderzenie, zdarza się i najlepszym. Trochę brakło precyzji, ale trzeba pochwalić zdecydowanie. To może być kluczowe.
I czy będzie gol? Tak, bramkarz teraz dokładnie wyczuwa intencje. Brolin. Eusebio. Co za interwencja! Uratował swój zespół. Ciekawy wariant krótkiego rozegrania. Podanie do Elangi. Holuje piłkę. Co teraz wymyśli? Co tu zrobił Neuer? Niesamowite!
W ostatnim kwadransie drużyna miejscowa całkowicie zdominowała grę. Już prowadzą jednym golem, ale najwidoczniej to ich nie zadowala, bo ciągle prą na bramkę rywala i stwarzają sobie kolejne okazje. Moim zdaniem jeszcze nie zakończyli na dziś strzelania.
A tymczasem mamy kolejny przykład ich dominacji. Takie zagrania wymagają żelaznych nerwów. Teraz tylko znaleźć jedno kluczowe zagranie. Eusebio. Jest gol! Tak, teraz odskakują na dobre. 2-0. Gramy dalej. Eusebio. Uwaga, chyba będzie gol! Dobrze, ale to nie koniec zagrożenia. Była okazja, ale przeszła niewykorzystana.
Utrzymuje się przy piłce, przy wierności rywali. Tak się powinno stopować ataki rywala. Kończą się pierwsze trzy kwadranse i kończą się też powoli nadzieje gości na korzystny rezultat. Kto by się tego spodziewał? Teraz Eusebio! Naprawdę dobra próba! Uderzył potężnie, ale niestety dla siebie niecelnie. Traci piłkę po tym wejściu. Przesuwają akcję bliżej pola karnego. Uwaga, bo zabrana piłka na połowie rywala. Co teraz z nią zrobi? No i po ataku, dobra interwencja. Teraz Eusebio. Teraz Brolin. Zagranie do Eusebio. Koniec akcji, nie będzie groźnie. Sędzia kończy pierwszą odsłonę gry i zespoły kierują się do szatni. Proszę Państwa, zaczęliśmy. Przed nami druga połowa dzisiejszego meczu. Pokonuje kolejne metry, świetnie radzi sobie z piłką. Próbuje coś wymyślić na połowie rywala.
Oddali piłkę przeciwnikom. Może teraz dobrze dograć do partnerów. Piłkę ma Kanté. Po tej interwencji piłka nadal w grze. Niemożliwe, nie ma bramki!
Przy strzałach z takiej odległości zwykle nie ma zmiłuj, ale tutaj stało się coś niesamowitego.
Ładnie zapowiada się akcja Saints. Uwaga, wychodzi sam na sam. Bramka! A to znaczy, że to jeszcze nie koniec. Już tylko jeden gol straty.
Tor für die Saints.
A zatem mamy wynik 2-1. Może teraz ruszyć wzdłuż linii. Tam jest miejsce. Robertson dostaje teraz piłkę. Indywidualna akcja. Może być ciekawie. Musi poszukać miejsca na strzał. I zdusił niebezpieczeństwo w zarodku. Pewne wejście we własnej szesnastce. Szukają okazji, budują akcję, coraz bliżej podchodzą pod pole karne. Ależ teraz rozczarowanie. Ten atak wyglądał obiecująco, a jednak spalił na panewce.
Bitte achten Sie darauf, dass auch die anderen Fans im Zuschauerblock das Spiel störungsfrei verfolgen können. Vielen Dank.
I to tyle z tej akcji. Podanie do Elangi. I znowu do Gerrarda. Wyczuł intencję, blokuje. Teraz dobra okazja do wyprowadzenia kontry. Antony Elanga. Podanie do Elangi. Gwizdek, chorągiewka. Minimalny spalony. Łatwo przyszło, łatwo poszło. Teraz Eusebio. Eusebio. Uwaga, ma szansę! Eusebio! Eusebio i gol! Znowu Portugalczyk robi swoje. On jest niesamowity. A więc mamy 3-1.
Poszedł do przodu, od razu zrobiło się ciekawie. Ale to by było tyle. Mamy zmianę posiadania piłki. Zostało 20 minut do końca tego meczu. Próbują rozwijać akcję ofensywną. Teraz trzeba to... Dobra obrona, ale to nie koniec zagrożenia. Obiecująco to wyglądało, ale nie udało się. Eusebio. No cóż, czymś takim raczej nie zaskoczą. Figo ciągnie po skrzydle, może być bardzo niebezpiecznie. Piłkę u nogi ma Goretzka. Pewna obrona Petra Czecha. Akcja przerwana, będzie wrzut z autu. Czas dokonać roszad w składzie. Zaraz dojdzie do zmiany. O, to musi wpaść! Tak, proszę Państwa, mamy dublet! No, trzeba powiedzieć, że to, co dzisiaj pokazuje, aż prosi się o brawa. A więc mamy 3-2. Prowadzą różnicą jednej bramki, ale mają teraz rzut rożny. Na pewno spróbują podwyższyć wynik i zamknąć ten mecz. Oto definicja wysokiego pressingu, proszę Państwa. Odbiór w ofensywie. Może być groźnie. Ruszają do kontry. Jak to się skończy? Ostatnia szansa na wyrównanie w tym meczu. O ile ta akcja się powiedzie. Eusebio. Mocne, czyste wejście.
Saints ponownie przy piłce. 5 minut do końca regulaminowego czasu gry. Co za wejście bramkarza. Odważne, ale przede wszystkim skuteczne.
Gdyby bramkarz nie ruszył tak desperacko na atakującego, ten miałby znacznie więcej czasu na oddanie strzału.
Eusebio. Fani chcą oddania strzału. Teraz Eusebio. Proszę Państwa, piłka w siatce. Trzecia bramka, mamy hat-tricka. I po tej bramce jest 4-2. Widzimy teraz, że do czasu meczowego doliczono minutę. Ale strzał zablokowany. Sędzia gwizdże po raz ostatni i zespół gości przegrywa.